Tak wygląda ręka pracująca. <laughs> Nas pierwszy, nie wiemy, co zrobić z Jezuskiem.
Hej, to?
Co? A, no właśnie. Haj, dzień dobry! Przywitasz się?
Co to jest?
Co to jest? No otwórz sobie tę szafkę. To jest takie stare, nie wiadomo skąd. Janusz, zaraz ci tu będziemy sprzątać.
A mogę tu włożyć zabawki?
Witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jezus, moi drodzy, jak mnie kolano zabolało. O, Malwinka. Czy ty mnie prześladujesz? No, czy wszyscy mnie <laughs> prześladują tutaj? No i jesteśmy u Laury w pokoju.
Tutaj jest.
Już też się nie mogę doczekać, aż tutaj odbędzie się ten remont. Jeszcze muszę wystawić wanienkę na sprzedaż. I tak się zabieram jak pies do jeża. Janusz?
Odciąć troszkę, bo będzie sypne.
A, bo mnie przytniesz? Nie przycinaj mnie.
To można też a kamerę.
To będzie... A tutaj to będzie dla Janusza, to wiesz?
A co on będzie tam robił?
Tak, to będzie domek dla Janusza i on tu będzie miał kuwetkę i zamontujemy mu tutaj paśnik na sianko w środku.
A zabawki?
I zabawki, no swoje zabawki, bo ona chce mu swoje. On będzie miał swoje zabawki.
A jakie?
No, ma tam piłeczkę na przysmaczki, tą kulkę do gryzienia i jeszcze inne przysmaczki jadą.
A to się da zamknąć?
No zamknij. O, musisz nogę uważać, no. Chyba mnie przytniesz jednak.
No to się odsuń troszkę.
<laughs> No to się odsuń troszkę.
Odsuń.
Dobra, to daj. Pobaw się z Januszem, ja go tu kładę, niech on sobie idzie, a daj, ja to umyję tą szafkę. On ma włożone tam w klatce takie coś, co tam jest kuweta, nie? To brązowe, co tam widzicie. I takie jest fajne z Ikei, taka skrzynka i ludzie to kupują i wycinają tam drzwiczki.
Janusz,
Zazwyczaj jedne tu i jedne tu z boku. Wkładają do środka kuwetę z paśnikiem, no bo króliki tak powinny właśnie mieć. Kuwetę z paśnikiem. O, co ty robisz?
a tu co tu kładzie się?
Tu mu możemy położyć coś, wiesz? Tu jest taka poduszka i my położymy taką poduszkę.
A tu?
Kichnę.
Na zdrowie.
Dziękuję.
A tutaj zabawki można położyć?
No tu na razie możesz położyć. I tu, wiecie co, to ja tą szafkę miałam kiedyś na dole na buty. I to po prostu farba tutaj zeszła z tego. I tu włożę kuwetę, wymontuję jedne drzwiczki. I właśnie myślę, że te zostawię, a te się po prostu odkręci. No bo jeżeli ja zostawię mu drzwiczki i wyryję mu tu na przykład jakąś dziurę, żeby wchodził do kuwety, to on się tam podusi, nie? A tak będzie miał jedne drzwiczki i tu będzie kuweta bardziej z tej strony wsadzona, paśnik też tam będzie i jedne drzwiczki, o, i będzie fajnie, takie ładne mi się wydaje. Tylko no muszę to umyć właśnie, bo jak widzicie, to jest trochę brudne. Ale to z Ikei też to super wygląda, też mi się to podoba. Ale na razie chcę zobaczyć, jak to się będzie sprawdzało.
Mama, ja mu tu położę taką dziurkę też, bo ja muszę tutaj też będzie miał tak.
Przy okazji wykorzystamy ten mebel. Patrzcie, teraz tak, Karolina, Złota rączka. Odkręcamy drzwiczki. A i ostatnio, nie, tak lustro zrobiłam, ściany gruntuję. No chcecie, to mnie możecie tutaj jakąś cenę rzucić, to pogadamy. No jakoś się dogadamy, ale w elektryczne rzeczy to ja bym raczej tutaj nie ryzykowała, bo nie wiem, czy oboje nie zginiemy. <laughs> Także jakieś prace remontowe to proszę bardzo, możemy tutaj podziałać.
Haj, dzień dobry.
Hej, dzień dobry.
Witamy was.
Witamy Was bardzo, ale to bardzo serdecznie.
Hej,
Właśnie wyjęłam kuwetę, żeby tutaj włożyć. Muszę kupić ciut mniejszą. Długa taka może być, tylko żeby była tu ciutkę węższa, żebym tu mogła, o, zamknąć i wtedy ten paśnik, który ma tutaj, jak go zamontować. Karolcia, złota rączka, to żeby musiała tutaj wykombinować, nie? No właśnie, więc coś tu musimy pomyśleć. Zaraz. O, taki paśniczek ma. Jak chcecie, to macie też link w informacji pod filmem do tego paśniczka. Chociaż wiecie co, nawet by nie trzeba było tego montować, tylko że ja to widzę, o, z tej drugiej strony. Nawet go tak tutaj postawić, nie? Tylko to odwrócić stronami, żeby ten paśnik był tam, ta kuweta bardziej wsunięta, a tutaj <clears throat> mu nawet wyłożymy czymś, jakby chciał, to sobie tutaj jeszcze posiedzi, bo będzie miał miejsce. Także muszę zmierzyć kuwetę i zamówić ciut węższą kuwetę. A tu do tego był ten koszyk, który tam jest. Który tam jest, o, dokładnie ten koszyk był wsuwany tutaj. Więc może to po prostu wykorzystamy. O, daj. O, dziękuję bardzo.
proszę bardzo.
O, i ten koszyk, widzicie, się wkłada tutaj. I tu jest takie siedzisko. Tu taka poduszka była. Ale wydaje mi się, że to będzie fajne też. Jest pomalowana tak. Ta ściana, ta ściana, tamta ściana. No i zostały tutaj z pejzażami, które są wygruntowane i tu, dotąd. I patrzcie, <laughs> po raz pierwszy nie wiemy, co zrobić z Jezuskiem. Ej, no przecież nie będę go, kurczę, w koło pędzelkiem malować, bo i tak go przecież pobrudzę, a on jest przyklejony na klej. I zamiast od razu jakieś tutaj kroki podjąć i nie wiem, czy go po prostu nie wyszarpnąć, ale on jest drewniany. I jak ja chcę go odgiąć, a ten klej tak mocno trzyma, że ja się boję, że on się połamie. I pierwszy raz w życiu nie wiem, co z Jezuskiem <laughs> zrobić. Kurczę, no. Widzicie, są takie lekkie smugi, bo to było niedawno malowane i to po prostu schnie jeszcze. Także pierwsza warstwa już jest zrobiona. Dzisiaj będzie skończona ta i ta ściana, także jeszcze nam zostanie wtedy druga warstwa tylko i wszystko będzie pomalowane już na tip top. I od razu lepiej ten pokój wygląda, nie? No Malwinka!
No to jest moja koleżanka, która mi tutaj podpowiada, co ja mam tu zaaranżować. Ej, no i nie mogłam wytrzymać, musiałam tutaj wrąbać kwiaty, ale coś, co jeszcze wam mówiłam, że tutaj nie będzie karnisza, bo ja tutaj nie planuję firanek, bo ich nie zawieszę, a karnisz służył mi w sumie tylko i wyłącznie do zawieszenia roślinek. I karnisze kiedyś montował nam taki majster i teraz już wiem, dlaczego te karnisze są tak mocno zamontowane, tak dobrze zamontowane, bo no są jedno miejsce i drugie miejsce, nie? I w każdym są na trzy bolce, te trzy wkręty, trzy, nie śrubki, jak to się nazywa, no na trzy kołki i jak to, no kołki tak, i w kołki wchodzą, no coś tam, to na trzy takie wielkie, i z jednej strony trzy, z drugiej strony trzy, bo ja z ręką na sercu nie skłamię, jak momentami na moich karniszach wisi ponad 20 kg doniczek z roślinami. Naprawdę. I ja mam to zamontowane od 10 lat w tym roku i wiem, że to było dobrze zamontowane, ale nie pamiętałam, jak to jest zamontowane. Tutaj te dziurki, my ich no nie szpachlujemy, nie zasklepiamy, jak coś tam, <laughs> no nie wygładzamy tego, bo mi się wydaje, że ja tutaj z tej strony, w tych dziurkach, które już są, wykorzystam je sobie na dwa kwiatki. Patrzcie, bo to jest tutaj. Jak ja mam palec, to tu, o, tu są dziurki. I tu jak mam palec, są dziurki. No to wtedy mogę sobie dwa kwiatki ładnie, na przykład taki, wiecie, jakiś fajny taki wieszaczek, taki cyk. I żeby kwiatek tak ładnie wisiał, nie? No. A tutaj tak na chwilę tylko położyłam Philodendrona elegans, proszę. Philodendron elegans. Tu mamy jakieś turbulencje. I Rhaphidophora tetrasperma, zwana kiedyś, znaczy zwana, nazywana kiedyś Philodendronem minima i w sumie do tej pory często można ją spotkać pod taką nazwą, ale to nie jest monstera, tylko oddzielna grupa Rhaphidophora. No i ten może tam zostać, bo tutaj jest okno południowe, które tam jest czereśnia. Ona tak nie do końca zasłania i tutaj naprawdę daje to słońce i na przykład u mnie na tym oknie południowym przez wszystkie lata, jak tu mieszkamy, na tym parapecie były storczyki. I mam ochotę zmienić tu na chyba takie kaktusowate, wiecie? A ten, znaczy to jest euforbia, ale każdy na pewno z domu też pamięta te kaktusy. No nazywało się to kaktusy, tak? Na pewno pamiętacie z tymi listkami. One naprawdę szybko rosną. I naprawdę są wdzięczne i widzę, że znowu jest powrót. Tak jak jakiś czas temu był powrót paprotek, tak teraz jest powrót takich właśnie kaktusowatych, sukulentnych roślin. Także no państwo na pewno tutaj nie będą mogli stać, bo tu jest okno południowe i oni by się tutaj ugotowali. Ale kaktusy, mi się wydaje, że tak. Tylko gdzie ja teraz storczyki ustawię?
Bo na pewno było im tam bardzo, ale to bardzo dobrze. Uwielbiają to okno południowe, naprawdę 10 lat tu stoją. Jest lepiej, nie? No i lampa też będzie inna. Jak widzicie, lampa jest tutaj odkręcona, żeby tam też można było dobrze dojść, ale lampa też będzie inna, bo ja chcę tutaj taką długą, że i tam będą takie specjalne żarówki. One mają normalny gwint, ten E27 chyba jest ten standardowy taki, nie? Dobrze mówię? I te żarówki są właśnie na ten gwint taki standardowy. Jak już wszystko ustawię, to wtedy sobie pozamawiam tą lampę z tymi żarówkami, żeby dokładnie wiedzieć, jakie żarówki dokładnie potrzebuję, jakie odległości, bo chcę kupić żarówki firmy Verticana. Na pewno osoby, które się interesują roślinami, to znają tą firmę, więc ja poluję na Verticanę i wtedy sobie dobiorę odpowiednią odległość i wymierzę, jaki chcę dokładnie długi tutaj ten karnisz. <laughs> Nie, jak to się nazywa? Reflektor. To jest to jedno, ale... Dobra, no nieważne. Widzicie? Tak wygląda ręka pracująca. Jezusku, co z tobą? Jezusku! No kurczę, no musimy coś tu pokombinować. No i uwaga, uwaga. Proszę Państwa, już mamy prawie bialutko. Została tylko do poprawienia druga warstwa tej i tej ściany. Nie, sorry, ta ściana i ta ściana. Nawet wam nagram, jak kwitnie czereśnia. No coś pięknego. Coś pięknego. Dobra, jedziemy. Ja, moi mili państwo, byłam na paznokciach i zrobiłam sobie takie ombre. I ono nie jest takie zwykłe, klasyczne, co ty tam wyczyniasz, tylko na całości jest taki top z takim brokacikiem, a tu mam takie sreberko. I tu w sumie jak patrzę, nie, to taki, jakby to powiedzieć, taki ślubny, nie? <laughs> Trochę. Miałam ogólnie zrobić sobie klasyczną czerwień albo Frencha, a zrobiłam sobie takie ombre. Ładnie to wygląda. I znowu zrobiłam migdałki. I ja wam powiem, że po ostatnich kwadratach jestem osobą, która będzie zmieniała sobie kształt, bo dobrze się czuję i w kwadratach, i w migdałach. No teraz zobaczcie, jak wygląda pokój, który już jest pomalowany. Dużo lepiej to wygląda, naprawdę dużo lepiej to wygląda. Taki większy ten pokój jest, no bo biały, no to wiadomo, że powiększyło przestrzeń. I moi drodzy, kolejne. <laughs> Przed i po. Nie no, zobaczcie, no jest Armagedon, nie? Witrynka tutaj. Jezu, patrzcie, jakiego ja mam nowego kwiatka. No to jest... Nie. I on gada! Wchodzisz, póki nie ma no póki nie ma roślinek, nie? Nie, on mówi, że nie, widzicie. To jest dopiero numer, nie? Patrzcie, niedrogi był. Nawet nawozić dużo nie trzeba. <laughs> No, liści nie zrzuca, <laughs> nie kuje, mało się podlewa. Źle powiedziałam, nawozić to trzeba i to sporo. <laughs> Bardzo dużo żre nawozu. No i jak widzicie, wszystko jest pomalowane. Co i jak, to będziemy gadali sobie jutro. Armagedon, ale jak jest biały kolor, to dużo lepiej to wygląda i nawet zobaczcie, jak wisi ten kwiat. Ta zieleń się tak pięknie wybija, nie? A na tej szarej ścianie, no to po prostu, no nie. To było coś, co tutaj nie pasuje. Także jakbyście chcieli sobie takiego kwiatka kupić, to one są ogólnie bardzo rzadkie. Ja pierdzielę. <laughs> Bardzo rzadkie w sprzedaży. I ciężko je dostać. To jest taki okaz kolekcjonerski. Możemy poszukać w internecie, więc jak znajdę, <laughs> to wam podam. Ja myślę, że w tym oto momencie nie zmienia to faktu, że jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry i zapraszam na jutro. Do zobaczenia. Cześć.
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.